Spokojnie. Wysoko ręce. Tak, góra, góra, za plecy! Za plecy! Za plecy! Za plecy, góra, góra, góra! Zapnij nogi, zapnij nogi, duś! Duś teraz! Zaciągnij duś!
Artur, spokojnie, nic z tego nie będzie.
Duś, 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 duś! Tak! Duś go, duś go, duś go, tak!
Niech się wypróbuje.
Zaciągaj mocno! Pchaj nogami! Wypchnij nogi, wypchnij nogi! Masz duszenie! Pchaj nogami, wyprostuj nogi! Wyprostuj nogi, tak, tak! Odchyl się do tyłu, odchyl się do tyłu! Odchyl się do tyłu! Tak, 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 tak!
No, sędzia.
Zaciągnij, zaciągnij! Spokojnie! Tak, tak, on tam! Dusisz, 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 dusisz!
Włóż lewą rękę.
Tak, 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 tak!
Prostuj lewą ręką, Artur.
Tak, harczy już! Tak, harczy, harczy! Zaciągnij, zaciągnij! Tak, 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 spokojnie!
Spróbuj ręce rozbijać, Artur.
Zaciągaj, on harczy!
Spróbuj ręce rozbijać.
Harczy, zaciągnij głowę! Zaciągnij głowę, zaciągnij!
Bujnij się do przodu.
Tak, zaciągnij, zaciągnij! Tak, tak, pchaj nogami, pchaj nogami, pchaj nogami, tak!
Bujnij się na głowie do przodu.
Tak, tak! Tak, oddychaj, oddychaj!
Spróbuj uderzyć lewą, prawą ręką.
Spokojnie, spokojnie! Zapnij nogi, zapnij nogi! Tak, tak! Cały czas trzymaj, cały czas trzymaj, cały czas trzymaj! Cały czas trzymaj, cały czas trzymaj, cały czas trzymaj, tak! Poprawiaj, poprawiaj, zapnij nogi! Tak, tak!
Na głowę, Artur.
Trzymaj, trzymaj!
Artur, nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Trzymaj, trzymaj, cały czas! Trzymaj sobie! Spokojnie, spokojnie! Na niego wejdź, na niego wejdź, na niego wejdź!
Kontroluj.
Trzymaj, trzymaj, kontrola!
Czujesz się dobrze, Artur?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Cały czas!
Bujnij się na głowę do przodu. Ustań na nogi szeroko. Ustań na nogi szeroko.
Trzymaj, trzymaj, cały czas trzymaj, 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 cały czas, tak, trzymaj!
Ustań, Artur, na nogi szeroko. Ustań na nogi szeroko.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj!
Ustań na nogi szeroko.
Trzymaj, tak, tak!
Już wychodzi.
Duszaj! Do góry wstań! Wstań do góry, wstań do góry!
Uważaj,
Wstań do góry!
Artur, na nogi szeroko. Głowa do przodu.
Artur, weź szeroko nogi. Tak, teraz pięknie.
Tak,
Tak, tak, tak, tak, popraw,
Wyciągnij głowę.
wyciągnij głowę.
popraw, tak!
Wyciągnij głowę, nie daj mu ręki włożyć.
Nie daj swojej ręki włożyć. Tak, jest. I teraz spokojnie. Uważaj na rękę.
Spokojnie, spokojnie, dobra, Artur, spokojnie, teraz
Tu, tu, tu,
Do
oddychaj sobie.
tu, tu, głowa.
siebie go, do siebie go, przyciągaj go!
Tu, tu, głowa.
Ręka, głowa!
Jak to wiesz, nogi rozpina, to...
Ręka, głowa. Przyciągaj go do siebie.
I już, tu, głowa. Tu, głowa.
Przyciągaj, przyciągaj.
Odpoczywaj sobie, odpoczywaj sobie.
Przyciągaj głowę cały czas. Głowę cały czas przyciągaj. Przyciągaj głowę cały czas. Wyklucz ręce, wyklucz ręce. Ręce wyklucz. Wysoko nogi, wysoko nogi, wysoko nogi, wysoko nogi, tak. Tak.
45 sekund.
45 sekund. Tak. Trzymaj, spokojnie.
Odpycha sobie, odpychaj sobie.
Pół minuty.
Ręka środka, teraz.
Tu, głowa.
Ręka, głowa, przyciągaj go.
Młoty, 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 Artur! Młot!
20 sekund. 20 sekund, poddawaj go teraz! 20 sekund, próbuj! Poddawaj, balacha, trójkąt! Poddawaj go teraz! Nie, możesz zaryzykować! Możesz zaryzykować! Ostatni czas! Podaj, podkręć się pod nogę, pod nogę się podkręć! Pod nogę się podkręć! Poddawaj balacha! Tak, bij go, 10 sekund, 10 sekund! Bij go, rozbij go! Nie, nie, dosiad!
Nie wstawaj, nie wstawaj tak, nie wstawaj!
Dosiad!
Nie wstawaj, kontroluj!
Bij, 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 bij! Aktywność, bij, bij, cały czas! Tak! W niego łapami, łapami! Łapami, łapami, tak! Obal! Obal go!
Tak, trzymaj się, lin się trzyma! Lin się trzyma!
Krzysiu,
Tu też trzyma. Zaciągnij nogami! Nogami zaciągnij! Wyżej nogi zapnij, wyżej nogi zapnij!
Nie ma nic, wstań na nogi, wstań na nogi do niego! Tak! Wstań na nogi! Do niego, nie, nie, rękę trzymaj! Rękę trzymaj! Prawą ręką trzymaj! Prawą ręką spychaj rękę! Prawą ręką spychaj, tak! Zrywaj! O, spychaj, spychaj! Spychaj! Spychaj cały czas! Podchodź nogami! Podchodź nogami! Podchodź nogami! Podchodź do góry, do góry cały czas! Ręką złap! Rękę złap! Rękami spychaj, prawą ręką spychaj! Spychaj tam, mocno złap! Tak! Spychaj! Spychaj! Spychaj, tak, wyciągaj, wyciągaj, jest! Wyciągaj! Wyciągaj, jest! Jest! Bij! Wstań na nogi! Bij! Na środek! Na środek! Na środek!
Nie trzyma na kimurę.
Masz wstać i bić z góry. Masz dobrą pozycję, wstań do góry!
Na prostych plecach.
Stań na prostych plecach! Uważaj, Kimura! On na Kimurę nie szedł, wyjmij tą łapę!
Wyłącz trzymanie.
Nie wszedł na Kimurę! Nie szedł na Kimurę! Nie szedł na Kimurę! Nie szedł na Kimurę!
Trzymaj, Artur.
Wyrwij! Nie było na Kimurę! Nie było! Bomby z góry! Wstań! Wstań na nogi! Wstań! Wstań! Wyprostuj się!
Nogi zapnij!
Głuchy jesteś! Wyprostuj się! Wyprostuj się! Wyprostuj się! Wyrwij to! Wyrwij, wyrwij! Wyrwij! Zabieraj łapy! Zabieraj łapy! Zabieraj łapy! Wyprostuj! Wyprostuj! Wstań! Wstań! Ręce na bicepsy, wstań! Wstań do góry! Wyprostuj się! Wyprostuj się! Wyprostuj się! Lewa, wyciągaj to!
Wyciągaj!
Przerzuć go nogami!
Wyciągaj!
Przerzuć go!
Wyciągaj!
Artur, tak!
Wyciągaj! Do niego wstawaj!
Szukaj nadgarstek!
Do niego wstawaj!
Nadgarstek, dźwignę na...
Nie no, wyciągaj łokieć! Łokieć wyciągaj!
Szukaj Artur nadgarstek!
Wyciągaj! Wstawaj! Na nogi! Wstawaj! Na niego! Wstawaj na niego! Wstawaj na niego!
Artur, wyprostuj nogi!
Wstawaj!
Nogi wyprostuj!
Wstawaj na niego!
Artur, nogi! Przełóż prawą nogę do trójkąta!
Wstawaj, wstawaj na niego! Wyciągaj!
Artur, przełóż go!
Wstawaj, wyciągaj! Wyciągaj!
Ciągnij nadgarstek!
Wyciągaj! Tak! Góra! Bij! Bij! Prosty bij! Bij prosto, spoczywaj, bij!
Ale nie w gardę!
Nie zgodzę, co ty robisz?
Wyważ go!
Wyprostuj się!
Przejdzie, Artur!
Wyprostuj się! Wyprostuj się!
Kręć się pod niego!
Bok!
Kręć się pod niego!
Lekka głowa, bok! Lekka głowa, bok!
Kręć się!
Tak, presja! Presja! Lekka głowa, presja!
Kręć się na niego!
Presja, presja, barkiem na twarz!
Artur!
Głowa do maty, barkiem na twarz! Głuchy jesteś?
Artur, wkręć lewą nogę!
Głuchy jesteś, prost!
Wkręć lewą nogę!
Niżej, niżej, niżej! Niżej! Niżej, słuchaj, co robisz! Niżej, niżej, dosiad! Dosiad!
Przejdzie ci półgardę!
Dosiad! Dosiad! Wyciągaj presję!
Przejdzie ci półgardę! Ile zostało?
Szeroko łapy! Szeroko! Szeroko! Bij! Szeroko łapy! Szeroko łapy, bij! Szeroko łapy, bij!
Tak!
Bij! Szeroko łapy, tak!
Artur, złap go!
Bij! Tak!
Złap go!
Bij! Bij!
Złap go!
Szeroko łapy, bij! Bij!
Złap go!
Szeroko! Bij! Salo!
Złap go, Artur!
Salo! Tak! Salo!
Złap go! Złap go!
Odpoczywaj!
Odwróć się!
Odpoczywaj!
Na plecy, na przód!
Oddychaj! Oddychaj!
Tak, już, z powrotem na plecy!
Plecy! Dusz! Plecy! Dusz!
Z powrotem na plecy!
Dusz! Dusz! Mataleo!
Z powrotem na plecy!
Mataleo! Mataleo!
Na plecy wróć!
Mataleo! Dusz! Mataleo!
Tak!
Dosiad!
I wychodź!
Dosiad! Wróć!
Podbij go! Podbij go!
Dosiad! Dosiad! Pozycja!
Pilnuj półgardy!
Pozycję trzymaj!
Pilnuj półgardy!
Pozycję!
Pod pachę!
Bij!
Prawa ręka pod pachę, trzymaj go! Wyciągaj nogę, wyciągaj nogę!
10 sekund!
Bij! Bij!
Trzymaj go!
Mocno! Bij!
Mocno, zaznacz to!
Trzymaj, trzymaj!
Bij!
5 sekund!
Bij! 10 sekund! Szeroko!
Nic nie rusz, Nic nie rusz!
Dosiad! Dosiad! Szeroko łapy! Szeroko 10 sekund! 10 sekund bij! Nie bij teraz 10 sekund! Rozetnij go!
Tak! Wyklucz!
Rozbij!
Tak, wyklucz, wyklucz rękę, wyklucz!
Rozbij! Rozbij go! Rozbij!
Artur, wstawaj, nie ma sił, dawaj! Wstawaj, Artur, wstawaj!
Jedziesz! Jedziesz!
Jedziesz!
Jedziesz! Jedziesz wyżej łapy! Łapami, łapami, łapami! Tak! Nie! Przejdź nogi, przejdź! Przejdź! Przejdź nogi, przejdź! Przejdź nogi, przejdź! Bij! Bij! Na stojąco! Na stojąco! Nie daj! Przechodź!
Masz!
Przechodź nogą, przechodź za plecy! Za plecy, tak! Za plecy! Za plecy, dosiad! Jest mój! Jest mój, bij! Szeroko łapy! Szeroko bij! Tak! Tak! Cały czas!
Artur, wracaj się!
Do dołu lej ręką!
Tak!
Teraz, tak!
Dobrze!
Dosiad,
Dosiad! Dosiad!
Wyciągaj nogę, wyciągaj nogę!
Szeroko! Wyjmij łapę, wyjmij łapę! Wyjmij łapę, bo ci ucieknie!
Wstawaj, Artur, wstawaj, wstawaj!
Mataleo!
Wstawaj, wstawaj!
Mataleo! Rozciągnij! Rozciągnij, zamknij nogi! Dosiad!
Nie ma nic, nogi skrzyżował!
Dosiad!
Artur, nogi!
Dosiad już, dosiad!
Wróć na dosiad!
Artur, nogi!
Wróć na dosiad!
Nogi!
Wróć na dosiad! Tak, tuż teraz! Jest! Jest!
Jest! Lepiej!